Niestety dziś jestem bez Franka. No, ale gramy w Ninja coś tam. No, ja jestem oczywiście na drugim etapie, który jest niemożliwy. Oby się do końca, może przejdę, zobaczycie. Opsa, nie? O, dobra. O Boże, jak mi się laguje. Co mi się zlagowało? Dobra, widzowie, bo mi się troszeczkę laguje. Nie podoba mi się nawet to. Bo przez zmianę lagów mogę nawet przegrać, bo to jest mega trudne. Co ja mam tu zrobić? O. Boże Maria, co to za... Nie no, spadłem! Nie, widzowie, widzowie, nie, nie, nie da się, nie da. Nie da się tego przejść, widzowie. Ja oczywiście jestem na prywatnym serwerze, ale to jest niemożliwe, ludzie, to niemożliwe. O, dobra, i zaczynam. No już łatwiejsze. Wiecie co, widzowie? Może mi się uda. Raczej nie.
Otworzyłam, bo piesek chciał tam chyba wejść. Idź to tam sobie.
Mała przerwa, widzowie. Jestem, widzowie. No. O, dobra. No, zaczynamy. Troszeczkę długo coś tam trwało, bo były jakieś błędy, ale już nie ma. Nie wiem. O Boże, nie! Nie, co to było? Nie, no, co to było, nie? Widzowie, widzowie, to jest niemożliwe. Jak wy to gracie i przyszliście, to ja oszaleję, bo to jest niemożliwe normalnie. Dobra, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Zaczekajcie, widzowie. No dobra, już rozgramy to zero. Psa, psa. Dobra, idziemy, widzowie, mamy to chyba. Uda nam się, widzowie? Widzowie. Nie. Mała przerwa, widzowie. Dobra, jestem znowu. Musiałem zamknąć drzwi. <laughs> No i gramy. Dobra. 3, 4, start! Nie! Nie, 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 nie. A! O, udało mi się. Jak mi się to udało? O, dobra, mamy już chyba wygraną w zasięgu ręki. O, nie! Ale nie, to jest niemożliwe. Nie? Niemożliwe to jest. <laughs> To niemożliwe. Uff. Jak chcecie odcinek z na przykład, nie wiem. Jak chcecie odcinek z na przykład, czekajcie, Grow a Garden, to dajcie like i sub. Dobra, nie. Jak chcecie, żeby zagrał Grow a Garden, to musicie pod tym filmem 1000 lajków dać. Nie, no to jest niemożliwe. O, co to jest? A, mam większy skok. Nie! Nie, widzowie, widzowie, to jest niemożliwe. Jak mi się uda... Czekajcie. Dlaczego mnie teleportowało gdzieś XD? No. Dobra, jestem. Ej, to jest inny tor. Jakiś nawet... To jest mega prosty tor, mega. Zobaczcie tylko na to, jakie to proste. Widzowie, to jest mega... O! Nie, aha, aha, aha. No zabawne. Zabawne. <laughs> Nie, nie da się. Dobra, idę dalej. Jak chcecie, żeby nagrywał ze Frankiem, to zostawcie like. Bo nie wiem, może dzisiaj jeszcze do mnie zadzwoni, to będziemy z nim nagrywać. O, widzowie! Bo mi się zacina, no. Kurde. Dobra, widzowie. Ja już widzę, że to długo będzie trwało, więc zrobię part 2, obiecuję. Zostawcie 1000 lajków, żeby nagrał z Frankiem. Znaczy Franek nie lubi Grow a Garden, no to ja sam. No to zostawcie 1000 lajków, żeby zagrał Grow a Garden. I papa, widzowie. Zostawcie tak se suba. Jak będzie tak, nie wiem, jak będzie 10 subów, to obiecuję, że nagram drugi part. Pa, pa!